No powiem wam, to już mój trzeci dzień w Wielkopolsce i z każdym dniem coraz piękniej. Witam was na trzecim odcinku z naszego małego maratonu jazdy po żużlowych stadionach. Dwa dni temu Poznań, wczoraj I M P w Ostrowie i dzisiaj tak na dokładkę Gniezno kontra Lokomotiv Daugavpils. W pierwszym meczu wynik był bardzo zacięty, znaczy wynik był bardzo na styku i różnica jest mała, ale o tym wam powiem już na stadionie. Ale najważniejszą rzecz, którą chcę wam powiedzieć, to fakt, kiedy ostatni raz byłem w Gnieźnie. To był rok, jak dobrze pamiętam, dwa tysiące dwudziesty drugi, starcie z Falubazem Zielona Góra. I to jeden z tych wyjazdów, z których musiałem się zrywać wcześniej, właściwie jeden z bardzo nielicznych wyjazdów, z których po prostu nie skosztowałem całości tego piękna stadionowego. Dobra. Chodzi po prostu o to, że musiałem się szybciej zawinąć przed końcem meczu. Ten mecz się ten wtedy, pamiętam, bardzo przedłużał i ja wyszedłem chyba po biegu jedenastym czy dwunastym, bo nie zdążyłem na pociąg, a żadnych innych połączeń na Śląsk potem nie było, nie? Więc wszyscy fani, którzy pisali, zapraszamy do Gniezna, przecież miałeś przyjechać, miałeś e, kontynuować, dokończyć właściwie to, co zacząłeś te trzy lata temu, nagrać znowu vloga, no i to się właśnie dzieje. dwa tysiące dwudziesty piąty lipiec, znowu będziemy na stadionie Startu Gniezno. Stadion żużlowy, skręt w prawo. Gdzie ten stadion? No tu jest chyba ten stadion. Tak jest, Start Gniezno. Zjeżdżamy tutaj, parkujemy. Ależ mnie tutaj dawno nie było. Ostatni raz trzy lata temu. Te charakterystyczne miejsce, gdzie jeszcze kiedyś tory były, nie wiem, czy dalej są. Ty, ja myślałem, że te tory to są nieaktywne już, o ile w ogóle istnieją. Patrzcie to. Normalnie coś jedzie. Ale jaja. To jakaś wycieczkowiec to jest. Co jest grane? Przyjechałem oglądać żużel, a oglądam pociągi. No i jesteśmy. Stadion Miejski imieniem pułkownika Franciszka Hynka. Dzisiaj bardzo gorąco w Gnieźnie, powiedziałbym nawet, że upalnie. Pamiętajcie o nawadnianiu się w takich momentach. My zaraz lecimy po akredytacji i wchodzimy na ten fantastyczny stadion i trochę sobie o nim opowiemy. I znowu po trzech latach to samo. Start Gniezno.
No pięknie. Trochę wietrznie, ale oprócz tego jest fantastyczna pogoda, idealna wilgotność. Ostatnio jak tutaj byłem, to zwróciłem uwagę na tą trybunę główną, która wygląda dość charakterystycznie. Myślę, że nigdzie w Polsce takiej trybuny nie ma. I oprócz tego jest taka wieżyczka przed startem. Mówiłem też lata temu, kiedy tutaj byłem, że to na pewno zasłania kibicom tam będącym, ale wtedy dostałem od Was odpowiedź. Chodzi o to, że tutaj kiedyś w Gnieźnie odbywały się wyścigi konne i tamta trybuna to jest pozostałość po właśnie trybunie, gdzie kibice niegdyś oglądali wyścigi konne. Przynajmniej takie wytłumaczenie znalazłem. Za wszystkie błędy w materiale przepraszam, bo już była taka sytuacja właśnie ostatnio, kiedy pojechałem do Krosna. Zwracacie mi uwagę, ja to czytam, że Krosno to nie jest Podhale, tylko Podkarpacie, czy tam Bieszczady, więc wielkie sorry. Tym bardziej mi było wstyd, ponieważ zdawałem geografię na maturze i <laughs> sami rozumiecie, jak jakaś klepka się w głowie poprzestawia, to będziesz to powtarzać, choćby to było kłamstwo, powtarzane tysiąc razy staje się prawdą, wiecie, o co chodzi. Natomiast z pełną odpowiedzialnością mogę powiedzieć, Gniezno leży w Wielkopolsce. Szaliczek Startu Gniezno mam po ostatniej wycieczce, ale sprawiłem sobie taką bluzeczkę na dzisiaj, więc kibicujmy polskiej drużynie. Bo jak doskonale wiecie, dzisiaj Start Gniezno jedzie z Lokomotivem Daugavpils i nie zapowiada się to jakiś fantastyczny mecz, aczkolwiek może być. Start Gniezno przed niedzielą był na pierwszym miejscu w tabeli, ex aequo można powiedzieć, z Wybrzeżem Gdańsk. Mieli tyle samo dużych punktów, ale to Start Gniezno jest na pierwszym miejscu w tabeli, ponieważ małe punkty są na korzyść zawodników z pierwszej stolicy. Tylko że w międzyczasie o godzinie szesnastej rozpocznie się mecz Wybrzeże Gdańsk w Krakowie, tak? I sytuacja wygląda tak, że jeśli Wybrzeże wygra za trzy, a to jest prawdopodobne, bo w pierwszym meczu wygrała bardzo wysoko z Krakowem, no to Gniezno musi się naprawdę postarać i też wygrać dzisiaj za trzy. A to też nie będzie takie proste, bo Lokomotiv Daugavpils u siebie ze Startem Gniezno zwyciężył dwoma punktami i myślę, że to może zwiastować nam chociaż jakieś emocje. Nie wiem, kibice Startu Gniezno, ale co chwilę mnie tutaj jakiś komar atakuje, więc nie wiem, czy to jest normalne u was, czy na mnie się po prostu dzisiaj uwzięły. Strasznie mnie tutaj dziubią z jednej i z drugiej strony. Z każdą wycieczką na stadion żużlowy wspominam sobie historię tego klubu. No Start Gniezno jeszcze kilkanaście lat temu ścigał się w Ekstralidze. Teraz niestety na najniższym szczeblu rozgrywkowym. I ja byłem na ostatnim meczu tutaj w Gnieźnie, kiedy Gniezno spadało. Z Falubazem Zielona Góra był to mecz. Mecz zapamiętany pozytywnie, aczkolwiek dziwne akcje się tam działy. Nie licząc jakichś tam serpentyn, to paliły się barwy Falubazu na młynie, z tego co pamiętam, więc <laughs> może dzisiaj będzie spokojniej. Ale teraz możemy sobie porozmawiać na temat, gdzie jest Start Gniezno, a gdzie jest Falubaz. Start Gniezno od dwóch sezonów już jeździ w Krajowej Lidze Żużlowej. Falubaz awansował do Ekstraligi i dobrze sobie tam radzi, być może awansuje do play-offów w najlepszej lidze świata. Nie oceniam, który klub jest lepszy aktualnie, mówię, jakie są fakty.
Tak jeszcze co do Łotwy, to wczoraj w Rydze odbyły się Mistrzostwa Europy Par. Polska tam nawet nie zdobyła medalu, więc niektórzy zawodnicy startujący dzisiaj startowali jeszcze wczoraj na Łotwie. Cieszę się, że udało mi się tutaj znowu przyjechać. Tym razem nie ucieknę po jedenastym biegu, obiecuję. Zostanę do samego końca, ile by te zawody nie trwały. Czy coś się od ostatniego czasu zmieniło? No nie, no powtarzam to na każdym stadionie, dużo się nie zmienia. Chociaż w Ostrowie na przykład nowe trybuny tutaj. Tutaj się czuję dokładnie tak, jak tutaj byłem te trzy lata temu. Chyba to nawet był też lipiec, nie, to mógł być sierpień jednak. No nieważne. Bardzo jest tutaj upalnie, muszę wam powiedzieć. Oj, coś czuję, że dzisiaj się spalę bardziej niż przez te dwa dni razem wzięte. Masakra. Oby atmosfera na torze była tak samo gorąca. Ja wam powiem, trzy mecze w trzy dni, to może to się nie wydaje dużo, ale zaczynam odczuwać zmęczenie. Aczkolwiek dla takiego ścigania, dla pasji, to nie ma znaczenia żadnego oczywiście. A nie wiem, czy to tutaj widać, jak coś to przybliżę. Tam na samym środku murawy żużlowy degustator. Ostatnio go spotkałem w Opolu, to znaczy no, baner. I dzisiaj spotykamy go również w Gnieźnie.
Bastian Pedersen!
Leć, orzełku, leć!
Witam. Drugim sponsorem Autosanok Jankowo Dolne.
A za chwilę zaczynamy wielkie starcie Krajowej Ligi Żużlowej.
No i oczywiście niezmiennie pierwszy wyścig już jest tutaj firmowany przez miasto.
Lokomotiv na miejscu trzecim kontra Start Gniezno. No i poszli po raz pierwszy dzisiaj w Gnieźnie. Ależ fantastyczny widok tutaj z trybuny. Na razie Start Gniezno. Oj, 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 oj. No zatrzymujcie się panowie, bo nie fajnie to wyglądało. Leży zawodnik w kasku żółtym. Niesamowita ta karetka, pierwszy raz taką widzę.
Wykluczenie zatem Jewgenija Kostygowca. On tutaj został uznany jako sprawca przerwania tego wyścigu.
Oczywiście tutaj Nikołaj Kokin, legenda Lokomotivu Daugavpils.
No i powtarzać.
Ale chyba nic mu nie będzie, chyba pojadą dalej. No niby K L Z, ale walczą jak w Ekstralidze. No fantastyczna walka, ależ się popisał Bastian Pedersen jazdą. Wielkie gratulacje. Chociaż tutaj jakieś pretensje, wytłumaczenia. Oj, oj, oj.
No i proszę Państwa, trzeba przyznać,
Pierwsza seria za nami. Emocje są, są. Młody Latała wygrywa. Troszkę mijanek na torze. Bardzo się sypie, tak jak ostatnio. Coś czuję, że wyjdę stąd spocony, opalony, no i oczywiście brudny, bo to jest czarny sport. <laughs> Czarny żużel, tak. Uuu, pięć jeden, kolejna dla Startu Gniezno, ależ nokautują dzisiaj drużynę Lokomotivu. Znowu Pedersen. Bieg przerwany, nie wiedzieć czemu. Ktoś się chyba ruszał, no cóż. Aczkolwiek, jak Gniezno będzie taką formę prezentować dalej, to bez znaczenia. Powiem wam, koszmarnie sypie w Gnieźnie, zobaczcie to teraz. No dramat. Start Gniezno, cztery dwa. Już nie. A więc Start Gniezno wygrywa ośmioma punktami, dziewiętnaście do jedenastu w połowie zawodów. Oczywiście pozdrawiam wszystkich, których spotkałem podczas tego weekendu. W szczególności pozdrawiam użytkownika Speedway, który mnie o to poprosił, oraz oczywiście Igora oraz jego tatę Darka, o czym jeszcze będę mówić w tym materiale. Z tego miejsca pozdrawiam wszystkich, których spotkałem. Igora oraz jego tatę Darka w szczególności. Widzieliśmy się w Ostrowie, teraz się widzimy w Gnieźnie. No i proszę Państwa, pierwsza w tym meczu to Lokomotiv wygrywa bieg. Niestety młody Latała Mateusz na ostatnim miejscu. Odrabiają straty. Po raz kolejny bieg przerwany. Coś z tym Gnieznem jest. Ostatnio jak tu byłem też, co chwila były przerywane biegi. No i widzę, zapowiada się na to samo. No i meta, po raz kolejny remis. Jadą po raz kolejny, Start Gniezno na minimalnym prowadzeniu. Sześciopunktowym.
Dobra, idziemy dalej. Gorąca atmosfera, bardziej po stronie Lokomotivu. No Start Gniezno na prowadzeniu, a tutaj bardzo dużo się dzieje w sprzęcie. Norbert Krakowiak, trener. O, teraz troszeczkę z innej perspektywy, od drugiej strony. Widzimy to, tą słynną trybunę, o której wam mówiłem. Nigdzie indziej w Polsce chyba takiej nie ma. I ta wieżyczka przed startem. Z tą trybuną, którą widzicie za moimi plecami, jest taki problem, że nie można jej zburzyć, bo to jest ponoć zabytek. Można ją jedynie odnowić. Na potrzeby jeździeckich jakichś wyścigów stworzono w ogóle tą całą trybunę, no a teraz jest z tym spory problem w Gnieźnie. No aktualnie są w Krajowej Lidze Żużlowej, więc raczej nic nie planują z tym robić, ale wygląda zabawnie. Unikalnie. Lecimy szybciutko w jedno fajne miejsce, może się uda. Ale mamy widok, co? Ale jaja. A za mną kibice Startu Gniezno. Trochę im zasłaniam chyba. Oj, z pretensjami zawodnik Lokomotivu Daugavpils. O, spoko, tu się wrzuci.
Piero, woda źródlana, Aluron Staracy, aluminiowe pierwsze.
Czekaj, bo światło, no coś tam chyba widać. Kurde, ale perspektywa, no super.
Już pierwsze wyjaśnić, co się dzieje. Zawodnicy e, zjadą do parku maszyn. Zgłoszenie było, że tam na przeciwległej prostej e, kickboard tam e, się odczepi. W Gnieźnie zatem jedna z eliminacji już po tej środzie pojedziemy do Piły.
Macham wam. <laughs> Ale fajnie tutaj, przynajmniej troszkę wieje.
Tam kibicować czerwono-czarnym w derbach Wielkopolski.
Aczkolwiek tutaj pan kierownik tego podestu powiedział, żeby podczas biegu nie chodzić, bo to się wszystko tutaj trzęsie, nie?
Ten zaległe spotkanie z Pronergy Polonia.
Na deskach. Bieg czternasty, moi drodzy. Przedostatni dzisiaj. Poszli.
Dzisiaj kończą wyścigiem czternastym swój udział w tym spotkaniu, a wygrywa na do widzenia.
Dziękuję tutaj. Zawodnik Lokomotivu. Kibice klaszczą. I ostatni bieg dzisiejszego wieczoru. A więc chyba będzie remis pięćdziesiąt jeden trzydzieści dziewięć. Tak mi się wydaje, że tak dojadą.
No i tak też się dzieje, proszę Państwa. Super ściganie. Piękne zawody, moi drodzy. Jak na Krajową Ligę Żużlową naprawdę wielki szacun dla kibiców Lokomotivu, dla tej piątki czy szóstki, co tam przyjechała. pięćdziesiąt jeden do trzydziestu dziewięciu i Start Gniezno cały czas utrzymuje się na pozycji lidera Krajowej Ligi Żużlowej. Ależ tej muzykę zapodaje nam D J. Widziałam orła cienia, wam wyślę zaraz zdjęcie teraz na ekran, jak wygląda mój pokój. I to nabiera nowego sensu. Dziękuję serdecznie Patrykowi za zdjęcia, które możecie znaleźć też na moim Instagramie, fani Czarnego Sportu. Jak się podobało?
Powiem ci, że fajnie, ma to swój klimat. Teraz sobie robią obchód, u nas tak nie ma, u nas tylko idą podziękować z, z płyty.
Widzisz, czyli Gniezno lepsze od Ostrowa w tym momencie.
I busy na murawie, nie?
A, faktycznie, no. No już się zbierają do domu. I tym pięknym akcentem kończymy wycieczkę na stadion Startu Gniezno. Jeśli wam się podobało, to zachęcam was do subskrypcji kanału. To był niezły maraton te ostatnie trzy dni. Ale jestem zadowolony i teraz tylko to wszystko zmontować. Do następnego. Na razie. Cześć.